Drodzy Państwo, głosowanie jeszcze nie zakończone. W głosowaniu wzięło udział 459 posłów. Większość bezwzględna wynosi 230 posłów. Poseł Szymon Hołownia uzyskał 265 głosów, poseł Elżbieta Witek 193. Stwierdzam, że marszałkiem Sejmu został wybrany poseł Szymon Hołownia. Drodzy Państwo, Panie i Panowie Posłowie, bardzo proszę pana marszałka Szymona Hołownię o objęcie przewodnictwa i dalsze prowadzenie obrad. Gratuluję, panie marszałku, i życzę powodzenia.
Dziękuję ci Dziękuję ci bardzo.
Trzymaj się.
Dzięki serdecznie. Panowie ministrowie.
Dziękuję. Dziękuję.
Gratulacje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Oczywiście.
Bardzo dziękujemy za piękne reprezentowanie nas.
Dziękujemy za dobrze wykonaną pracę.
Prowadzenie posiedzenia, wybór pana marszałka. Byłeś naszą dumą. Bardzo ci dziękujemy.
Panie marszałku.
Nie, trzymamy się.
Oj!
Nie, dziękujemy i gratulacje.
Jeszcze raz, Szymon, gratulacje i życzę ci powodzenia.
Panie marszałku.
Czekajcie.